Trzeba to oglądać. Halo? Halo? No możesz... Okej.
Zasłaniam ci.
Czekaj. Okej, zobaczymy na mój kanał i co? Czekaj. Co? Tylko sto i cztery subskrypcji? No naprawdę? Okej, to nie jest to bardzo dobry piesek. I chcesz wiedzieć, co M C wygląda teraz? To jak ono wygląda. Widzisz tam? Tam zbiera się um, tego i ona będzie miała dzieci. Tylko muszę to jakoś wyglądać. Ja mogę subskrybować do siebie, ale gdzie jest mój... Gdzie, o, tak jest. Mogę subskrybować, ale muszę e, mieć konto, że mogę subskrybować. No to um, wygląda się nie. <laughs> Czy możecie subskrybować teraz? Nasze następny um, cel jest sto pięćdziesiąt subskrypcji. I ja myślę, że musimy to zrobić, rodzice. I um, e, okej, do widzenia. I też trzeba subskrybować. Na, trzeba dostać sto pięćdziesiąt subskrypcji, jak pamiętałeś to wcześniej. I no to subskrybuj teraz, okej? Bo jestem za nudny, żeby subskrybować. Ale też mogę subskrybować do siebie, ale um, nie mogę. Bo jak sobie sobie kanał, to nie możesz subskrybować do siebie. Tylko możesz i twoje um, wyświetlenie, żeby subskrybować do ciebie. I też jak nawet mogę to trzymać? Jak używam moją rękę? Czy mogę jak tak? Czy mogę obrócić? Nie, nie mogę pokazać. Ta lampa musi być no inne miejsce. Też jak nie pamiętasz po angielsku jest, to znaczy this lamp needs to be in the another place for sure. I też mogę mu... Muszę przestać! Okej. I um, <laughs> ja używam piosenki. Ja używam ręki, żeby rekordować. Ja wiem, że mogę rekordować.
Jak na i jak mogę wrócić, ale nie mogę pokazać moje twarz. I do widzenia i tak trzeba dostać sto pięćdziesiąt subskrypcji teraz.